Cześć, z tej strony kanał Tajlandia Online i to jest druga część naszego wywiadu z Michałem ze strony Azja po zmroku. I jak nie widzieliście pierwszej części, to kliknijcie gdzieś tutaj na link.
Tutaj. Czy tutaj?
No bo tutaj gdzieś, no tutaj.
Gdzieś jest. <laughs>
<laughs> I skończyliśmy w pierwszej części na tym, jak poderwać tajską dziewczynę. I skończyliśmy na tym, że wylądowaliście już u ciebie w domu. Więc czy mógłbyś opowiedzieć, czy zdarzyły się tobie kiedyś takie bardziej nieprzyjemne sytuacje, kiedy na przykład ciebie okradli albo coś niemiłego się stało?
Mhm. Mhm. Dobra, nie, powiem jakieś tam nieprzyjemne rzeczy, ale chcę powiedzieć, że na te paręset razów, kiedy faktycznie przychodziła do mnie jakaś tajka, tych nie przy...
Paręset.
No, żyjemy w Azji. 5 lat w Tajlandii. Takich sytuacji było naprawdę mało, ale statystycznie co jakiś czas się zdarza niestety, więc mogę opowiedzieć parę. Na przykład historia o <laughs> lusterkach. <laughs> A
Ja się śmieję, bo ja znam historię.
więc była taka sytuacja, że gdzieś tam już chyba o 4 rano biegałem po Sukhumvicie i jakaś tam...
Przepraszam, przerwę cię, Sukhumvit to jest taka bardzo długa ulica i jej początek jest w Bangkoku, a kończy się przy granicy z Kambodżą. I ten początek w Bangkoku jest bardzo, bardzo turystyczny. I tam Tajki poznają białych facetów, takich jak oto Michał.
No to jest generalnie miejsce, w których się takich dobrych, fajnych dziewczyn nie poznaje, ale anyway, jakaś tajka do mnie przychodzi i mówi: ej, tak od razu prosto z mostu, chcę iść z tobą do domu, czy mogę u ciebie spać? I tu od razu powiem, że to jest alarm, ponieważ nawet tajki, które są bardzo bezpośrednie, w pierwszej minucie znajomości nie mówią chodźmy do domu. Jeśli mówią, to albo to jest jakaś pracująca dziewczyna, która oczekuje pieniędzy, albo to jest dziewczyna, która chce cię okraść. Także jeśli faktycznie jest taka sytuacja, to
Wtedy o tym nie wiedziałeś, czy...
wiedziałem, ale byłem pijany i myślałem małą głową zamiast dużą.
Zdarza się.
<laughs> Myślałem, że zobaczymy, co będzie. Czekaj, mi tu coś dzwoni. Muszę zobaczyć, czy to nie... Sorry, to nie to, dobra. A generalnie było tak, że laska mówi, chodź, idziemy do ciebie. Mówię, no dobra, no co, idziemy, nie idziemy, no dobra, jedziemy, no.
<laughs> Jaki naiwniak.
Co naiwniak, no, dostałem co chciałem, tylko niestety z tego były konsekwencje, ale do tego dochodzimy.
Dobra, dobra.
Więc pojechaliśmy do domu i tam po robocie było spanie.
No i rano laska, i tak niestety Tajki czasami robią, zwłaszcza w mieście Pattaya. Jeszcze ona mi posprzątała cały pokój, umyła łazienkę, bo Azjatki tak lubią.
A czy to jest często spotykane?
Tak, Azjatki generalnie uważają, że to jest ich obowiązek, sprzątanie, pranie i tak dalej.
To się faktycznie od nas się bardzo różnią.
Tak się robią. No bardzo. No w każdym razie jej mówię, no to cześć, spadaj do domu, na razie, nie wymieniamy się telefonami, nie wiem po co. I ona mówi <clears throat> i wystawia rękę. I mówię, no ale co tu chcesz? No to przybijam jej piątkę, no bo co ona może chcieć? Ona mówi, kasa, kasa, dawaj kasę. Mówię, jaką kasę, nie? Ona mówi, to co, za ruchanie kasy.
A umawialiście się na jakąś kasę?
Absolutnie się nie umawialiśmy na żadną kasę i naprawdę jak już byłoby tak ekstremalnie, że chciałbym zapłacić, to bym sobie wybrał jakąś księżniczkę super, wiesz, tu, jak to w chłopaki do wzięcia. Tu, żeby miała, <laughs> tu, żeby miała. <laughs> Anyway.
Czy wy też oglądacie ten program?
Polsat, chłopaki do wzięcia, polecamy. <laughs> Anyway, rzecz była generalnie niespodzianka rano i ona mówi, dawaj kasę. Mówię,
Mogłeś mieć inną niespodziankę, wiesz, tak życie.
no też inne niespodzianki się zdarzają w Tajlandii, ale generalnie było tak, że ona chciała pieniądze, których ja absolutnie nie chciałem dać, bo po prostu nie lubię czegoś takiego, a zwłaszcza jeśli ktoś mnie nie poinformował o tym z góry, tylko mi wystawia rachunek, więc tam oczywiście pierwsze, co przychodzi do głowy, to mówiłem, no to ty mi też wisisz pieniądze, bo ja tobie też nie powiedziałem, że pracuję, ale to niestety nie działa w Tajlandii. I ona zaczęła robić awanturę, walić po ścianach, rzucać jakimiś butami, więc po prostu ją wziąłem fizycznie, wziąłem ją tak za szmaty, za kark i ją wyrzuciłem za drzwi. No i ona mi tam waliła po drzwiach, tam oczywiście wszyscy sąsiedzi już wychodzili na korytarz, ale sobie myślę, a spadaj, co mnie to obchodzi.
Ale się robi.
No i w końcu poszła i myślę sobie, a dobra, no to koniec historii, nie? <laughs>
I to był koniec historii.
No niestety jeszcze nie, <laughs> ponieważ tam po paru godzinach wychodziłem coś zjeść i przechodzę koło mojego motoru i tu mała niespodzianka, obydwa lusterka były urwane i <laughs> rozbite i tak ładnie położone na siedzenie, <laughs> że się nie dało przegapić. Także no, zdarza się czasami, że jakaś nieprzyjemna historia się przydarzy. Zwłaszcza w takich miejscach jak Sukhumvit, w tych takich okolicach Nana, Asok i w takich miastach jak Pattaya, w takich miejscach jak Phuket, Patong Beach. Takie rzeczy się zdarzają, że laski nie mówią, że są pracujące, po czym rano się okazuje, że one oczekują pieniędzy. Więc będąc w tych miejscach trzeba być przygotowanym, że jest taka szansa. Ja na to mam w tym momencie wypracowaną taką metodę, że jeśli biorę jakąś dziewczynę, to jej mówię, ej, a ty mnie lubisz, czy ty pracujesz? I one wtedy, jeśli powiedzą lubię cię, to już się nie pytają, a jeśli powiedzą lubię cię, ale, to wiadomo, że już jest tak.
Aha, czyli przyznają się.
Generalnie wtedy już nie ukrywają tego, że chcą.
Czyli tak naprawdę lepiej się zapytać?
Czyli Nie pytamy się na wprost, ponieważ znowu tu jest coś takiego, że wiele Tajek, jeśli się je zapyta, to powie, że tak, a jeśli o tym nie rozmawiamy, to nie, one też tego tematu nie poruszają i wtedy nie wystawiają rachunku, że się tak wyrażę. Ale delikatnie ja to w ten sposób zagrywam. Do you really like me? Or are you just working?
I co? I co one mówią zazwyczaj?
No i wtedy mówią albo yeah, I like you.
Że lubią cię, tak?
I jak mówią I like you, czy ja zazwyczaj z nimi po tajsku rozmawiam, ale można też po angielsku, zwłaszcza z takimi z tych okolic, gdzie turyści są.
Mhm.
I jeśli powiesz, że lubi, to znaczy, to jest taki ekwiwalent tego, że ona nie oczekuje pieniędzy.
A, czyli wtedy można się nie bać, że rano wystawi rachunek.
No, mi się nie zdarzyło, żeby po tym, jak powiedziała, nawet jeśli to jest pracująca dziewczyna, jeśli ona powie, że na to moje pytanie odpowie w ten sposób, to znaczy, że nie będzie oczekiwała już pieniędzy na następny dzień.
Że ona naprawdę cię lubi i naprawdę chce z tobą zostać na jakąś noc, tak?
Tak. Tak. I to się zdarza bardzo często i to się może zdarzyć w barze go-go, to się może zdarzyć nawet z taką uliczną.
Czyli tajskie pracujące dziewczyny też mają uczucia.
No, <laughs> to jest śmieszne, ale tak jest, bo nawet takie pracujące dziewczyny chcą mieć chłopaka i jeśli one mają nadzieję, że coś z tego może być, to one faktycznie są w stanie po prostu iść i to zrobić.
No tak, tak.
A czasami nawet nie oczekują związku, bo też miałem w Pattaya dużo razy taką sytuację. W Pattaya prawie każda dziewczyna jest pracująca i też one wiedziały, że ja mieszkam w Bangkoku, czyli nie wiem, czy miały jakąś nadzieję, że to będzie jakiś związek między miastami. To jest niby tylko 160 kilometrów. Nie wiem, no trudno mi powiedzieć, ale czasami się zdarza, że jest pracująca dziewczyna, a nie oczekuje pieniędzy. Ona pracuje z innymi, a z tymi, których lubi.
A jak już jesteśmy przy takich delikatnych tematach, to powiedz mi, czy zdarzyło się tobie kiedyś coś naprawdę ekstremalnego, typu jakaś nieadekwatna tajka albo coś? Ogólnie moim zdaniem tajki są bardzo takie pogodne, delikatne i no raczej nie są agresywne. Ale mogę się mylić, bo raczej mamy z tobą różne doświadczenia, prawda?
Mamy różne i mam oczywiście tutaj 10 historii, ale muszę na chwileczkę tylko otworzyć wiadomość, bo tu przyjechała Tajka.